W dzisiejszym odcinku sobie zhakujemy Choo Choo Charlesa i dodam do jego tryb multiplayer, gdzie będę mógł się zamienić w Choo Choo Charlesa i gonić innego gracza.
Oh my God!
Oczywiście nie mam znajomych, więc... Ale mogę wam pokazać, że zamieniłem się w Choo Choo Charlesa! Wow! Zostawcie teraz lajkę w górę, subskrypcję, komentarz i zapraszam was do oglądania. What the freak? Jestem Choo Choo Charles! Ja pierdzielę, pan jak to wygląda? Ty Choo Choo Charles wszystko widzi. Choo Choo Charles nie ma takiego, tej fugi, takiej fugi nie ma. No wiecie, zamszenia na, na ekranie, że ograniczam widoczność, on wszystko widzi. Dlatego Choo Choo Charles wszędzie was zaatakuje. Naprawdę jak się jakoś tak wydajność podskoczyła. Wydajność, ciekawe, ej, czekaj, stój! Nie jeździ! Nie jedź już! Stój! Ej, halo, nie wbijaj się w drzewo. Czekajcie, bo ja nie wiem jak, jak stopować. Dziwnie się steruje czasem. Dziwnie się czasem steruje. Kurde, dziwnie się naprawdę mi steruje, ale patrzcie, patrz, patrz, stój. Tu mamy skrzynkę. I ciekawe, czy możemy ją otworzyć. Nie możemy ją otworzyć. Za to możemy złożyć jaja! Nie, no żartuję, nie możemy złożyć jaj. A fajnie by było, na przykład, że stawiacie taką pułapkę, nie? Stawiacie pułapkę na Choo Choo Charlesa i normalnie on nic nie może zrobić. Tu mamy zwrotnicę. Przejedźmy się. E, mapę mamy. Nie mamy mapy, więc y, naprawdę nie wiem, jak mam y, gdziekolwiek dojechać. Naprawdę nawet gracza nie można znaleźć. Więc pa! Mój odgłos. Pa! Co jest? Co jest? Dwa Choo Choo Charlesy. Co jest? Pa! Podchodzimy. Co się stanie? Pa! Dwa Choo Choo Charlesy. Co jest? Nie mogę niestety się obracać. Nie wiem dlaczego. Ale pa na to. Pa na to. Ja pierdzielę, pa. Dajemy se buziaka. Dajemy se buziaka jako Choo Choo Charles. Czyli tu jest Choo Choo Charles. On nie wie kompletnie co zrobić, bo nie ma gracza chyba. Na, nie ma gracza. Czy ja jestem tym graczem, ale ja się po prostu zamieniłem jako Choo Choo Charles, więc jego skrypt się zepsuł i on totalnie nie wie co zrobić. Za to ja wiem co zrobię. Pobiegnę sobie do jakiegoś mieszkańca i go zjemy. Spróbujemy go zjeść i zobaczymy jak to będzie. A jeżeli byście chcieli, żebym z kimś nagrał Charlesa Multiplayer, to napiszcie w komentarzu, że chcecie, a ja ściągnę juniora, zapłacę mu pięćdziesiąt złotych i sobie razem nagramy. Patrzcie to jezioro. Pa. Pa to jezioro. Możemy wejść do tego jeziora? Nie możemy, jako Choo Choo Charles mam zablokowane. A czy jako zwyczajny gracz też mam zablokowane? Ej, zaciąłem się. Coś jest nie tak. Coś jest naprawdę nie tak. O, o dobra, lecimy, dobra, tak polecimy. I ciekawe, czy możemy się tak wspiąć. Uuu, możemy. Dobra, polećmy sobie do, do jakiegoś chłopka, żeby na przykład go zjeść. Tylko ja jestem ciekawy, czy oni tu są, bo jeszcze budki żadnej nie widziałem. A, a powinni być. Halo, gdzie jest jakiś człowieczek? Dobra, tutaj powinien być... Ej, nie ma domków chyba. A jest tam. Pa!
Ej, tu powinien być mieszkanie! Gdzie jest to mieszkanie? Czy oni pousuwali domki? Oni pousuwali domki, ale coś się buguje. Pousuwali domki. No co za chamy. Ciekawy jestem, czy ta... Czy będzie ktoś w tej latarni morskiej? Ale szkoda, że pousuwali. Szkoda, nie no. Stary, i se zostało coś takiego. Nawet tą małą... Tą małą szopę też usunęli. A ciekawy jestem, dlaczego oni to pousuwali. Możliwe, że oni to da, na razie dali te, te, tą betę multiplayer dali po to, żeby pociąg, czy tam jest dwóch Charlesów, ja już sam nie wiem, bo było dwóch Charlesów i możesz do nich postrzelać. Masz wszystko na full. Ja jestem ciekawy, czy tak to chcieli zrobić, czy oni to dali jako betę po prostu, po prostu tak i po prostu coś się źle wgrało. Ja jestem ciekawy, czy jest tutaj gdzieś pociąg, który będzie do nas strzelał, ale ja mam komendę na przykład. Ja mam komendę. Ty, co to jest? Co to jest? Ktoś tu gwizdże. Aha! Wiecie, co to jest? Słuchajcie. To jest kopalnia. I ona tu została usunięta. Ale patrz, słychać ich. A, bo zostało się gwizdanie, widzicie? A tu się zostało, tu jest jajko. Tu jest jajko. Tylko tego jajka nie ma. Ale patrz, teraz możemy... Teleport applier. Teleport... Pa, tu są drzwiczki. Czyli coś, coś się stało. Coś się stało z grą. Ale ja nie wiem totalnie co. Jeżeli byście chcieli więcej odcinków z Choo Choo Charlesa albo multiplayer z kimś z Choo Choo Charlesa, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z wami żegnam do następnych odcinków. Cześć i pa!